Bo to była przepaść tak ogromna, jak dzień i noc.
To była pierwsza msza trydencka. Odprawiał ksiądz Michał. No i nie wiem, co mam dodać, bo myślę, że do końca życia będę to pamiętała. Ja nie mogłam stamtąd wyjść.
Kiedy przyszłyśmy pierwszy raz, to już pozostałyśmy.
Ja lubię chodzić na mszę śpiewaną, bo jest piękna, uroczysta i oddaje bardzo cześć Panu Bogu. Byłem na mszy solennej i z asystą i pierwszy raz coś takiego widziałem i mówię, wow, to w ogóle to jest msza katolicka.
Msza śpiewana podbija nas, nasze serca do góry, w niebo, prawda? Czujemy ten majestat Boga, oddajemy Mu tą chwałę, tą cześć. Tak z kolei cisza w mszy cichej pozwala nam usłyszeć te dźwięki z Kalwarii, te dźwięki z drogi krzyżowej, począwszy od tego bicia serca tego Chrystusa, który w Ogrójcu.
To jest niesamowite.